Ja już na...
No Maciuś, ma, no chopaj.
Ja mam dosyć tych dzików.
Ale burza idzie.
Klucha stoi.
Co?
Klucha stoi.
Gdzie tu jest? A no.
Alfred?
Tam.
O, widzisz? O, no Macia, no, no, Aciaj, am, amciaj.
Pokaż go, skurwysyna.
Amciaj, no, tu ładnie, no, ładnie służ, o tak, no ładnie, ładnie, ładnie służ. Tylko ręki mi nie zjedz, no, masz.
<laughs>
O, będę na YouTubie.
Na YouTubie będziesz, a nie na YouTubie.
W czarnej dupie.
Tomek, rób mi zdjęcie.
Co?
Rób mi zdjęcie.
No masz, Przemek tu robi zdjęcie.
Tak?
To prześlę.
No masz, Maciej. Bo on ci wejdzie do środka. Weź mnie pasażera. No. Chowaj. Miam, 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 miam.
Daj mu się napić. Ty, daj mu się napić, bo mu zaschło w gardle.
A spirytusu chcesz? To Pawlaka.
Patrz, burza idzie.
To Pawlaka.
Ten.
Tak, tak jest.
Tu masz, ty, zobacz, ty. Tam jest ten, na sznurku mopsi, zaraz go pociągnę.
Ale słabo, bo jeden jest.
Dobra, przylecę. Papieru nie dawaj mu, bo się zakrztusi.
Dobra, starczy tego dobrego.
Zamykaj drzwi, bo się nam wpierdoli, będziemy go musieli wieźć do Wolina, chuja.
Siadasz na, na stopa? Dawaj. Ale to locha jest.
Gdzie jest? To nie jest locha, samiec.
Gdzie sam?
Przepraszam.
Już by miał kieł.
A jaką, jaki przewieźli kompresor?
Ale ty.